Ubisoft umiera po raz dwa tysiące sto trzydziesty siódmy. I po raz dwa tysiące sto trzydziesty siódmy nie wyciąga z tego lekcji. I po raz dwa tysiące sto trzydziesty siódmy mówi, że to wasza wina. Małpy się nigdy nie nauczą. Brytyjski oddział naszej ukochanej firmy, wręcz patrona tego kanału, złożył raport za e, miniony rok fiskalny. Przypominam, nie ten główny, tylko brytyjski oddział, czyli taki, e, który kończy się na marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Główny Ubisoft, jak dobrze wiemy, jeszcze takiego raportu nie opublikował i ogłosił opóźnienie w tej kwestii. Takie tam, wiecie, drobne opóźnienie. E, I jednocześnie poprosił o wstrzymanie handlu swoimi akcjami. To doprowadziło z kolei do spekulacji na temat wykupu firmy i krążą plotki na temat jakiegoś może szejka, czy może pana Chińczyka, który mógłby położyć łapy na tym, no teraz już naprawdę w cudzysłowie gigancie. Ale to nie to dzisiaj będzie tematem, więc spokojnie. Tematem jest właśnie to, że wedle brytyjskiego, tego brytyjskiego raportu Ubisoft żyje po prostu takim wyparciem, takim wypaczeniem rzeczywistości, że czasami się po prostu człowiekowi robi ich po prostu żal.
Ale no ogólnie beka z tym Ubisoftem, naprawdę. Mnie troszkę serduszko boli, jak na to patrzę, nie? Bo ja zawsze, od kiedy tylko kojarzę Ubisoft, to kojarzyłem z takimi, powiedzmy, trochę grami dzieciństwa, nie? Rayman jest ich, Assassin's Creed jest ich. Generalnie gdzieś tak takie tytuły mi zapadły w pamięć i aż mnie trochę serduszko boli, jak patrzę, w którą stronę pod to poszło i jak ta firma, no, no upada, no patrząc na ich ruchy, patrząc na to, co się dzieje, no nie robi się takich rzeczy typu zamrażenie akcji w momencie, kiedy wszystko jest gituwa, nie?
Największym clue, jakie Ubisoft wyciągnął ze swojego no dość miernego wyniku z uwzględnieniem również tego, co działo się po marcu dwa tysiące dwudziestego piątego, jest to, że uwaga, model tradycyjny pełnej gry polegający na jednorazowej sprzedaży gry w cenie pięćdziesięciu do sześćdziesięciu funtów dla konsumenta jako zakupu jednorazowego staje się coraz mniej atrakcyjny, czytamy w raporcie. W zamian konsumenci wybierają modele subskrypcyjne takie jak Multi-Game Subscription Services, długoterminowe usługi Games as Service, Free-to-Play oraz Cloud Streaming, oferujące im zupełnie nowe i atrakcyjne sposoby konsumowania treści.
To jest też dobry temat. Czy wy osobiście korzystacie może z czegoś takiego? Ja nie mam wykupionego żadnego Game Passa ani nic w tym stylu. Ja na przykład wolę osobiście mieć te gierki na Steamie, pomimo tego, że wiem, że to jest tak naprawdę licencja, nie mam tej gry, bla bla bla, nie? Ale pomimo tego wolę z jakiegoś dziwnego powodu kupować faktycznie te gierki. Raz mam takie jakieś dziwne poczucie, że, że dzięki temu może faktycznie ten deweloper, jeżeli robi dobrą grę, to jakoś tam lepiej te środki zostaną rozlokowane. No a dwa, jakieś takie poczucie faktycznie, że w każdym momencie, nie, nie tylko w tym momencie, w którym jest, bo tak, bo ty wiecie, te gry mogą pojawiać się, znikać, ale że w każdym momencie Kiedy tylko zachcę, mogę sobie to pobrać i zainstalować.
W konsekwencji grają w mniej gier, grają w nie dłużej, a w efekcie, poza kilkoma znaczącymi wyjątkami, wiele nowych gier ma trudności z wyróżnieniem się i osiągnięciem poziomów sprzedaży, jakie kiedyś mogłyby mieć, podczas gdy rynek jest bardziej zmienny, a potencjał każdego konkretnego tytułu mniej przewidywalny w rezultacie. Ze
Jezus Maria, no trudniej się wyróżnić. Jeżeli wszystko jest chujowe, no to naprawdę czy tak trudno się wyróżnić? Czy ktokolwiek z nas tutaj będących na streamie, czy to pewnie później może będzie na YouTubie, nie słyszał o takiej gierce jak Ekspedycja, jak Silksong, jak, e, co tam ostatnio takie głośniejszego wyszło, jak załóżmy to Arc Raiders, chociaż ja na przykład nie siedzę w temacie. To nie jest tak, że to jest kurwa nasza wina, tylko po prostu te gry są chujowe, no. <laughs> Włóczniak na przykład też. No, nie, no daj, dajcie spokój, to, to jest takie przerzucanie odpowiedzialności, że to kurwa jest nasza wina. No jeżeli dajecie gówno, to się dziwicie, że tego nie kupujemy, no. Ja patrząc na, te na, na to, co się działo z A C Shadows, jak to się rozwijało, na kolejne gdzieś tam materiały, czy to promocyjne, czy to generalnie osób zainteresowanych tematem, wiedziałem, że ja tego nie kupię. Po prostu widziałem, w którą stronę to idzie, pomijając już te kwestie ideologiczne, które tam zostały wciśnięte na siłę, wiedziałem, że po prostu model gameplayowy, jaki tam jest zaaplikowany, to totalnie, totalnie nie będę chciał w to grać. Wnioski nie opierają się o cały rynek, tylko o swoją sprzedaż. Ej, a może tak być? <laughs> Tak, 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 no. Ludzie nie chcą kupować naszych gier za pięćdziesiąt euro, yy, czy tam funtów tutaj, tak? Nie, nie chcą kupować, to tylko wolą nasze subskrypcje za pięćdziesiąt złotych, ograć sobie wszystko w miesiąc i, i nara, nie? No też bym tak zrobił w sumie.
względu na mniejszą liczbę zaplanowanych premier fizycznych w nadchodzącym roku Ubisoft Limited oczekuje, że przychody w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będą niższe. A ja odpowiem w
Właśnie, a propos jeszcze tych przychodów, ja, ja tak kojarzę, jak był ten moment, jak wychodził ten Assassin's Creed, w sensie ten Shadows, że to jest taka kurna ich ostatnia deska ratunku i kurna było widać, że ta ostatnia deska ratunku to taka coś, coś spróchniała <laughs> jest. Ja się zastanawiam, wiecie, no bo my tu nie widzimy wszystkiego, tak, jak konsument, no tam niektóre rzeczy dzieją się za kulisami, o których nawet nie mam pojęcia. I czy oni serio liczyli, że po tym, zanim A C Shadows wyszedł, jakby widać było, że ludzie nie są na niego chętni i się zastanawiam, czy ten, czy tam, wiecie, właściciele, twórcy i tak dalej, serio liczyli na to, że to się dobrze sprzeda. No bo to nie miało prawa moim zdaniem się dobrze sprzedać. W sensie, wiecie, no już władowali to kupę kasy, no to trzeba to wypuścić, żeby jakkolwiek koszty się zwróciły, ale to nie miało szansy się sprzedać po prostu.
ten sposób, że faktycznie gracze kupują coraz mniej gier.
Tych od Ubisoftu. Jakże zabawne z perspektywy czasu jest stwierdzenie, że ło kurczę, ludzie gier nie kupują, a przechodzą na subskrypcję, więc przychody w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będą niższe. Kiedy przypomnimy sobie, jak Philippe Tremblay, lekko odklejony, z którego nieraz się nabijaliśmy, z tego samego Ubisoftu, mówiąc o Ubisoft Plus, mówił, przecież przypomnijmy, że należy przyzwyczaić graczy do nieposiadania gier. Coś tu się nie klei.
A tak, był taki artykuł, no to kojarzę.
To może wy powinniście się przyzwyczaić do ich niesprzedawania, szczególnie po tak pełnym
Niech oni sobie zafirmują, że mają pieniądze i kurwa będzie essa, co? My się przyzwyczaimy do nieposiadania gier od Ubisoftu, a oni się przyzwyczają do nieposiadania naszych pieniędzy.
masywny su- masywnych sukcesów roku jak ten. Tak samo znów warto zacytować, że gracze kupują mniej gier, ale grają dłużej. I mówi to firma, która w pewnym momencie wyścigu o rozmiary mapy i długość rozgrywki pobijała już nie rekordy, a absurdy, oferując gry rozciągnięte na dziesiątki godzin, a oferujących jedynie chamskie, bezpłciowe i bez polotu fedexowe badziewie. Takie oświadczenia i predykcje z jednej strony mają sens, jasne, ale z drugiej to wszystko brzmi jak te takie, wiecie, karyny, co to wiecznie mają problem
Rozległość Valhalli. No roz-, Valhalla była taka rozległa, że ją dropnąłem. Miałem chyba dwa, miałem dwa podejścia do Valhalli. I przez to, jak rozległa było, jak w ogóle nie byłem w stanie się w-, wczuć w to, co tam się dzieje, zadropnąłem. Nie chciało mi się po prostu, nie chciało.
z czymś, ale nie chcą rozwiązania, kiedy im sugerujecie, tylko chcą mieć ten problem, bo chcą mieć na co narzekać. Bo Ubisoft zgodnie z tym, co podało w raporcie i co zgadza się z raportem poruszanym nawet swego czasu na tym kanale, wie, że gracze faktycznie kupują mniej gier. Można wręcz powiedzieć niewiele gier, ale zamiast robić faktycznie dobre gry, być może faktycznie krótsze gry, a bardziej intensywne, bardziej skondenso- skondensowane, zamiast walczyć ze swoją publiką, no to Ubisoft twierdzi, że problem rozumie, ale ma go w dupie. <laughs> Ciężko jest też jakkolwiek
Mają marki, co ich odbije? W sensie, że co, że te marki je uratują? Tak ci się wydaje? Ja nie wiem, mam wrażenie, że w ostatnim czasie no nie mają dobrej passy i dają takie decyzje, które po prostu nie są w stanie jakkolwiek ratować tej firmy. firmy. Zresztą tę część marek to chyba Tencent już przejął, nie? Nie wiem, jak to się będzie dalej rozwijało, ale nie widzę tutaj dobrej... Nie widzę tutaj przyszłości dla tej firmy. Jeżeli dalej będą podejmowane takie, a nie inne decyzje.
traktować firmę, która potrafi sobie cały czas wycierać
Muszą zrobić dobrą grę. I tutaj, mój drogi, zaczynają się schody. Tutaj <laughs> zaczynają się schody.
mordę liczbą zaangażowanych graczy, nie podając sprzedaży, trąbiąc o sukcesie, By potem w raporcie pisać, nie no ziomeczki, no gracze kupują coraz rzadziej gry, no co zrobimy? A jednak proszę, taki Battlefield sześć potrafi odtrąbić siedem milionów sprzedaży w miesiąc po premierze. Taki Arc Raiders potrafi no, również odtrąbić ile? dwa i pół miliona sprzedanych sztuk w ile? Tydzień po premierze to było? Ghost of Yotei, też głośna gra, jakby nie patrzeć, i nawet podobne klimaty. Potrafi wspomnieć o ponad trzech milionach sprzedanych kopii w miesiąc po premierze i to ostatnie to taki dodatkowy taki p-, psztyczek w Ubi, no bo tak jak wspomniałem w jednym z poprzednich filmów, pomimo również wielu kontrowersji, wedle raportu Alinea, dokładnie tej samej Alinei, na którą powoływali się shillerzy, na którą powoływano się przy trąbieniu o masywnym sukcesie Shadowsa, Yotei osiągnęło w miesiąc to, co Shadowsowi zajęło siedem miesięcy. Swoją drogą to też już widziałem to stękanie tych, co o tym masywnym sukcesie trąbili, kiedy czepiałem się tych zaangażowanych graczy, tych, co to, wiecie, mówili, że w ogóle pierwszego dnia w Ugandzie na PlayStation Store Shadows pobił nawet Valhalla. No wiadomo, Valhalla to najlepiej sprzedająca się gra z serii, więc ha, ha, pu, prosto wam w ryj, grifterzy. Ach. Jak mleko, jak mleko. <laughs> I na sam koniec, mimo wszystko, czy Ubisoft to nie jest aby tym takim tonącym, co to się live serwisowej brzytwy chce chwytać, bo z jednej strony może sobie twierdzić, że gracze decydują
Ratol, no jak nie moja wina, że spojrzałeś w lustro.
się na live serwisy. No co może wskazywać, że Ubi będzie celowało właśnie w tym kierunku, ale live service to przecież też Concord, czyli niesamowita wpadka Sony na setki milionów. To też Suicide Squad, który jest takim twórczym i ideologicznym żygiem w gamingu. To New World, które nawet bogate Amazon trzyma już na kroplówce zwanej Maintenance Mode, które pewnie wkrótce zgaśnie. To też chociażby Destiny, które jasne wybuchło w pewnym momencie, a o którym też ostatnio wspominaliśmy, że właśnie dogorywa i było znowu wtopą Sony. Ubi tak jakby zapomina, że live service też musi być interesujące, też musi być dobre. A w live service stworzone przez Ubisoft, które wciska mechaniki pay to win w gry singlowe, to ja
No ale nie, że Ratol, w sensie dobra, można lubić, nie lubić Arkadikusa, ale jakby mi tutaj chodzi o to, co, co mi przekaże w tym materiale, nie? A to, że się giba, to tam chuj. Nie wiem, dzi- dziwne macie niektórzy podejście do, do oglądania ludzi innych w internecie. Ostatnio też mi ktoś pisał o, jak oglądaliśmy a propos otyłości Weroniki Woszczyk. Ktoś mi tam pisał, że ona jakoś tam, nie wiem, coś brwiami zarzuca, czy coś takiego. Ja w ogóle, kuźwa, nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Liczy się dla mnie przekaz, przekaz, a to, no jakby forma przekazu, no ale to, że, to, że on się giba, czy to, że ona podnosi te brwi jakoś zajebiście, może podnosi, nie wiem, nie zwracam na takie rzeczy uwagi. No to dajcie spokój, kuźwa.
akurat no niespecjalnie wierzę, bo jeśli pozwalają sobie na takie zabiegi w singlach, to wyobraźcie sobie, jakby się rozhulali przy pełnoprawnym live serwisie, na którym wiedzą, że muszą srogo zarabiać.
Pamiętać też należy o jeszcze jednym. Raporty takie jak te, które opublikowało Ubisoft, ten brytyjski wydział Ubisoft, z jednej strony jak najbardziej muszą mówić prawdę, tego nigdy im nie zarzucę, że gdzieś tam kłamią. Ale z drugiej strony muszą też być uszyte i ubrane w słowa tak, aby uspokoić inwestorów, którzy już włożyli kasę i zapalają powoli pochodnie, oraz też muszą zachęcić tych, którzy myślą nad włożeniem kasy. I wtedy trzeba naprawdę poruszyć te najpiękniejsze pióro do pisania. Moje zdanie jest takie, że z pewnej perspektywy
Oni swego czasu w ogóle chyba się chwalili, tylko to było na Xie z, te, z tego co widziałem ten post, że osiągnęli w Shadows ileś tam aktywnych graczy, tak? Czyli nie osoby, które kupiły tę grę, tylko na, osoby, które nawet odpaliły to w Game Passie, stwierdzili, ale gówno i wychodzą, nie? W ogóle pamiętam też, nie wiem czy to było do, a propos Ubisoftu, ale z, w kwestii chartsów na Steamie, nie? No, Silksong ile razy ja to już sprawdzałem w ogóle, nie? Że e, A C Shadows, że mieli tylko w tyle w piku, bo o, Game Pass to wszystko w Game Passie, wszyscy mają Game Passa, nie? sześćdziesiąt, dajmy im to sześćdziesiąt pięć tysięcy w piku. A mamy takiego Silksonga, który też był w Game, Pa- Game Passie, znaczy w sumie dalej pewnie jest. No i kuźwa troszkę większy ten pik, nie? Troszkę większy ten pik, indie gierka.
rynek dojrzał. Wiem, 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 w czasach, kiedy jest masa M T X-ów i ludzie to kupują, ja to mówię, tak? Ale mam na myśli to, że każdy z nas miał tak, że za gówniarza łapał każdą grę. Z czasem jednak wraz ze wzrostem cen gier i przy okazji naszego wieku, ludzie zaczęli oczekiwać jakości i wolą kupić mniej gier, ale dobrych, niż brać co leci, byleby mieć. I nowe firmy starają się do tego
No w szczególności jak teraz wszystko kuźwa takie drogie jest, no. Co tu dużo mówić, kuźwa, wszystko drożeje, już pomijając kwestię gier, wszystko kuźwa drożeje. Ja co, co jakiś czas dostaję po prostu podwyżki czynszu w, od spółdzielni i no kuźwa wszystko drożeje, no to nie dziwne, że ludzie zaczynają niektóre rzeczy sobie wybierać na te co najlepsze.
dostosowywać. A stare filmy, firmy, mamy tutaj, wiecie, Blizzarda, mamy E A, mamy Ubisoft, lecące na kiedyś wypracowanej renomie uważają, że wiedzą lepiej, że mogą iść pod prąd. I teraz mają problemy, a takie raporty jak ten tylko jeszcze takie wrażenie uwypuklają. Oczywiście należy wziąć tutaj też pod uwagę tak zwaną shilerkę. Kiedy studio wydaje po prostu średniaka, czasami tak jak w przypadku Outlaws, paskudną wręcz grę,
Detroit też nie grałem. Generalnie, Andrzej, ja tutaj na ten moment jestem mocno w temacie Souls-like'ów. Pewnie będą ogrywane jakieś też inne tytuły, no bo te Souls-like'i w końcu się zaraz skończą. A Detroit, no to to jest generalnie z tego co wiem historia, tak? To, że to jest gra typowo jakaś taka narracyjna, że tam za dużo gameplayu jako takiego nie ma. Więc nie wiem, czy to jest też mój klimat, ale widziałem, że opinie ogólnie ma dobre. Tylko no mi ciężko się wypowiadać. Sami dobrze wiecie, że ja skipuję tę fabułę, bo mi się nie chce.
ale ci Klaskacze i tak będą
Ej, to by było dobre, co? Detroit Become, Become Human w moim wykonaniu, jak, <laughs> jakbym skipował wszystko. <laughs> To by mogło być ciekawe.
mówić, że nie, no co, no to jest dobra gra, co wy gadacie, wy się nie znacie, przecież to dobre dzieło. Wiele osób nad nim pracowało, przykro im będzie, grifterzy. Ajaj, no po co te negatywne emocje? Nie chcesz, nie kupuj. I tutaj zaczyna się robić tak zwany cykl spierdoksa. Firma wydaje kiepską grę, shillerzy shillują, gra się nie sprzedaje, pomimo, hmm, dziwne, dobrych recenzji. Firma myśli, że zrobiła dobrą grę po przeczytaniu tych recenzji, no tylko miała akurat pecha sprzedażowego, bo gracze, wiecie, mniej kupują, więc wracamy do punktu pierwszego. A czasami wystarczyłby zwykły kubeł zimnej wody. Ale po co? Przecież krytykom się podoba. A jak się gry nie sprzedają, no to zgodzimy na trendy, na rynek, na grifterów. Przecież Ubisoft, przypominam, wygrało z hejterami. Bo w nas przecież nigdy nie ma problemu. Nigdy. My jesteśmy krystaliczni.
Trochę nie znam tematu. Jak wygrało z hejterami? Co, jakiś pozew zrobili, czy O C B?
Zawsze obok jest ten problem. Problemem są ci, którzy wytykają pewien problem. Tak więc zawsze ten obok jest problemem.
Spoko, fajnie, fajnie było się dowiedzieć, że Ubisoft stabilnie. Ubisoft <laughs> stabilnie od dłuższego czasu.